Moi drodzy, witam was w porannym odcinku na kanale Miłosz Koszyk. Odcinek nagrywany rano. Dzisiaj, moi drodzy, na tym filmie pojedziemy do KFC na śniadaniową rewolucję. Pancake burger w KFC? Coś nowego. 2 kwietnia coś nowego dali, także jedziemy to sprawdzić. A ty subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę. No i co? Lecimy, przenosimy się na dwór i zmierzamy do KFC. Znajdujemy się już pod lokalem KFC. Jedziemy zaparkować i jedziemy przetestować nowość tego pancake'a z kurczakiem. Tu nie patrzcie na Lidla. Wjeżdżamy pod KFC. Jedziemy po pancake'a z kurczakiem. I powiem wam, że chyba jestem pierwszy, który zamówił tą rzecz, bo aktualnie nie wiedzą, jak ją zrobić, także chyba jestem pierwszy, który to wziął. 12 zł kosztuje, 11,99 bez grosza. No i zobaczymy, czy im wyjdzie, nie? Bo to pierwszy raz chyba będą robić dla mnie. Bo nikt jeszcze tego nie zamawiał, także jestem pierwszy. Nie wiem, czy to jest oferta promocyjna, ale jak się dowiem, to wam powiem. Także czekamy na naszego pancake'a burgera. Cieplutkie jeszcze. Dobra, zobaczmy, jak im to wyszło. Ej. Ej, fajnie. Ej, fajnie. Fajnie. Ty, ale fajnie to wygląda. Człowieku. Ty, fajne to. Dobra, to co? Nie mam o co was oprzeć, kurde. Nie zobaczycie mojej reakcji. Dobra. Zrobimy tak. Widać mnie? Nie widać mnie pewnie. Dobra, uwaga, test. Ej, dobre to jest. Ale słodkie, człowieku. Ale słodkie. Ej, takiego połączenia się nie spodziewałem. A to jest zajebiste.
Smaczne to jest. Naprawdę to jest dobre. No patrz, dawaj. No patrz. Połączenie słodkiego, karmelu. Aż mi cieknie. Moi drodzy, jestem po spróbowaniu tego nowego pancake'a burgera z sosem karmelowym, kurczakiem oraz bekonem i serem. I powiem wam, jestem zaskoczony, zaskoczony, ponieważ połączenie kurczaka i karmelu, krówki, świetne połączenie, świetne połączenie, naprawdę świetne połączenie. Takiego połączenia jeszcze nie było. Nie było słodko, ostre, no wiadomo, słodki krówka, ostre, bo ten kurczak. No a bekon i ser, normalnie petarda śniadaniowa, moi drodzy, 12 zł, 11,99 bez grosza. Jest dopiero poranek, 10 rano. Ale mówię wam, najlepsza pozycja w KFC na śniadania. Zobaczycie na recenzji, jak wyglądał ten burger przed zjedzeniem i po połowie. Także mogę powiedzieć, że to jest najlepszy śniadaniowy burger, jaki jadłem dotychczas. Ale chyba pierwszy raz jadłem śniadanie z KFC, także wróciłbym na niego, wróciłbym. Jeżeli ta oferta jest stała, to na niego bym wrócił. Bo smakował mi, naprawdę mi smakował te połączenie idealne, idealne połączenie. No, a wam dziękuję, moi drodzy, i zapraszam do zakończenia odcinka. Tyle z podsumowania. Ocena będzie teraz, dobra, teraz ocena jeszcze i tak się powtórzy. Ocena 10 na 10. I zrobimy mój ranking, własny, moją nazwę. Zrobimy. O, ten burger dostaje order koszyka. Order koszyka. Nowość, order koszyka, co? A jeszcze chcę wam powiedzieć, że będzie zestaw Minecraft niedługo na kanale, także obserwujcie, subskrybujcie i niedługo zestaw Minecraft. Żółwik, lecimy do zakończenia odcinka.
No i moi kochani, powiem wam tak, jestem właśnie po tym KFC nowym burgerze, Pancake Burger z kurczakiem, bekonem, serem i sosem krówkowym i powiem wam szczerze, zaskoczyła mnie ta pozycja w KFC. Nowość, której się nikt nie spodziewał, a jednak się pojawiła. Wszyscy myśleli, że to jest jakiś prima aprilis, a to jednak nie. Także co mogę powiedzieć? Moja ocena 9 na 10. Czy tam chyba wcześniej powiedziałem 10 na 10. Daję dychę, po prostu dycha dla tej pozycji. 11,99 ona kosztuje, także kupujcie. Dostępna tylko do godziny 11. Tylko do godziny 11. I napiszcie w komentarzu, czy jak pójdziecie, to czy dostaniecie tak trochę spieczonego jak mojego, czy raczej dostaniecie takiego poprawnego. A co? Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, subskrybujcie kanał. Mamy 1110 subów, widzowie. Let's go! Subskrybuj, łapa w górę. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Pozderki!